Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma produktami. Jak widzicie, mam cały makijaż twarzy, nie licząc rzęs, ponieważ przychodzę dzisiaj do Was z maskarą Max Factora dwa tysiące kalorii. Klasyk. Ja już go pamiętam ponad dwadzieścia lat temu, jak używałam, tylko w wersji czarnej, różnej, i standardowej, i wodoodpornej, ale ta jest kolorowa. Nevi, tak to się czyta. Kupiłam na Allegro za niecałe dwadzieścia złotych. Tam było opisane to jako kolor granatowy. Jeszcze nie otwierałam, więc nie wiem, ani jaka jest szczoteczka, czy to będzie taka sama jak w, w dawnych czasach miały właśnie te maskary, czy jakaś może inna. Otwieram przy Was. No i mam nadzieję, że to będzie właśnie taki kolor jak na naklejce. A, ale jeszcze jest druga. Druga, druga rzecz. <laughs> Odżywka z Eveline, Variete. I teraz tak. Wszyscy praktycznie znają tą odżywkę. Ona wyszła jako wielki hit i naprawdę. Używałam ją, bardzo fajna. I teraz tak, ale używałam do czarnych tuszy. Teraz tak. Dziś pomaluję się samym tym tuszem i zobaczymy, czy na czarnych rzęsach będzie cokolwiek widać kolor. W następnym dniu najpierw użyjemy tej odżywki, a dopiero później zobaczymy, czy kolor da. Czy ta odżywka, która jest biała, pomoże, żeby ten kolor się bardziej uwidocznił. A więc dobrze, zaczynajmy. Max Factor, dobra. Oj, oj, oj. Dobra. Szczoteczka klasyczna, z tego co pamiętam, bo od kilku lat nie używałam, więc w stu procentach nie, nie pamiętam, no ale klasyczna. Oblepiona bardzo dużo tym tuszem w pierwszym wyjęciu, ale to w żadnym wypadku nie wygląda jak ten kolor. No ale dobra, zobaczymy na rzęsach. Jestem, w pierwszym momencie jestem rozczarowana, powiem szczerze. Zalotka jeszcze. Zapomniałabym. No to próbujmy. Strasznie dużo na tej szczoteczce, muszę to... Strasznie oblepiono. O, wypaciałam się.
No efekt jest. Bardzo fajny efekt jest. Są fajnie zaznaczone, taki dzienny efekcik, ale no ja za bardzo tego koloru nie widzę. Dobra, drugie oko. A później nałożymy jeszcze drugą warstwę. Tak wygląda pierwsza warstwa na obydwu oczach. Teraz druga. I ja muszę Wam pokazać. Zobaczcie, jak ta szczoteczka jest strasznie oblepiona. No ale okej. Próbujmy. Aha, tu zawsze na tym oku, zawsze mi tusz <laughs> wygląda oko zawsze mniej precyzyjnie, o tak. Mniej efektownie. To oko zawsze ładniej mi się pomaluje. Mam wrażenie, jakby ten tusz był taki suchy strasznie. Jakby był już otwarty jejku ze dwa, trzy tygodnie wcześniej, jak nie więcej. Szczoteczka oblepiona, a tusz suchy. Przyznaję, efekt jest ładny. Tutaj jeszcze troszeczkę tam musiała rozczesać. Jest ładny efekt. Chociaż tak, po pierwsze, szczoteczka jest nie w moim stylu, ja bardziej wolę silikonowe, ale dobra, jest to dla mnie do przeżycia akurat ten kształt, byle nie była taka wielka puchata. Ale tak, szczotka bardzo oblepiona, no i suchy ten tusz jest. I nie widzę tutaj tego koloru, nawet minimalnie nie widzę tego koloru, który tu jest na naklejce, który powinien być. Na szczoteczce widać go? Na szczoteczce to on wygląda na taki szary z dodatkiem granatu. Na oczach ja widzę po prostu czarny. No niestety na razie nie jestem zadowolona z koloru. Reszta jest ok, przeżyję to, że jest suchy, bo efekt daje fajny, ale no kolor, gdzie ten kolor?
Ja lubię właśnie na lato mieć kolorowe jakieś tusze. Z reguły właśnie używałam z Lovely takiego ni to granatowego, ni to niebieskiego. No i przez kilka lat był bardzo fajny, no ale teraz by się przydało coś, jak, jakieś odmiany potrzebowałam i właśnie mówię, zdecyduję się na to, taki, dawno nie używałam żadnego tuszu z Max Factora, no, no, no nie. Dobrze. Na razie Wam dziękuję. Jutro przyjdę i użyjemy tego samego tuszu, ale używając tej odżywki. Zobaczymy, czy to pomoże w uzyskaniu tego koloru na rzęsach. Pa! Witam. Drugi dzień testów, więc bez zbędnego gadania zaczynamy. Zalotka. I teraz nakładamy odżywkę z Eveline Variete. Szczoteczka taka. Zresztą pewnie każdy zna ją. Tą odżywkę. Każdy, kto się interesuje w miarę makijażem, powinien raczej znać nowości z Eveline. Wcześniej Eveline miało też takiego typu odżywki i używałam, bardzo lubiłam. Jakoś tak później skończyła mi się, nie mogłam trafić, żeby była i jakoś przestałam. I to był błąd, mi się wydaje, patrząc na to, jaka jest ta odżywka. Dobrze. Jest spora warstwa. No i teraz jaśniuteńkie, białe, ładnie pokryte. I zobaczymy, czy tym razem ten kolor się uwidoczni. Coś czuję, że raczej nie, ale... I znowu szczoteczka cała oblepiona. Ja no muszę trochę zdjąć z tego. Się grudy porobią. Aj, skleja się. Ale to nic, to rozczeszę. Pierwsza warstwa. I tak, moim zdaniem, jakby się bardzo, bardzo mocno przyjrzeć, no to widać, że to nie jest czarny kolor. To fakt. Ale nie jest to jakiś ładny granat. Dobra, zrobimy drugą warstwę.
Pewnie po mojej minie widzicie, jak bardzo jestem zadowolona. Druga warstwa nałożona. I jak pewnie sami widzicie, kolorek. To wygląda jak taki czarny, zakurzony, wypłowiały. Tak to wygląda. Taki sprany czarny. Sam widok rzęs, jak są pomalowane, czy z tą odżywką, czy bez, czy po prostu sam tusz. Efekt podkręcenia rzęs, tego, że są tak wyeksponowane, bardzo mi się podoba. Pewnie niektórym, dla niektórych osób to będzie już za bardzo posklejane i tak dalej. Ja takie rzęsy akceptuję, mi się to nawet bardziej podoba, jeżeli są takie bardzo, bardzo mocno widoczne. Ale no niestety kolor mnie zawiódł. No nie jest to totalnie bubel, bo jeżeli chodzi o to, jak rzęsy wyglądają, jest ok. W porządku, będę używać. Ale jeżeli chodzi o to, jakiego efektu oczekiwałam, czyli po prostu widocznego koloru, to nie. Gdybym wiedziała, że będzie takie coś, to po prostu bym kupiła zwykłą czarną. Z ciekawości, bo dawno nie używałam, czy nadal będzie dla mnie nie tyle odpowiednia, co po prostu spełniała moje oczekiwania. Z czystej ciekawości bym sprawdziła, ale nie brałabym tego koloru. No zużyję, ale... Czyli poszukiwania kolorowego tuszu trwają. Serdecznie dziękuję Wam za obejrzenie filmiku, o ile go obejrzeliście do końca. Pa, pa!